Znowuż przychodzi mi tutaj powiedzieć dzień dobry, witam Państwa na naszym cyklicznym spotkaniu z technologią bezprzewodową z zakresu firmy Extreme Networks. Z nami jest nasz specjalista Tomasz Mąkowski oraz ja, który tutaj będę pełnił rolę zadawacza pytań i nieświadomego klienta.
Tomek Mąkowski, a ja postaram się odpowiadać.
No właśnie, to dzisiejszym tematem jest chmura i cloud w sieciach bezprzewodowych. Na czym to właściwie polega?
Na czym to polega? Bo cloudem dzisiaj nazywamy prawie wszystko. Wszystko jest w chmurze, nawet różne rzeczy, które nie powinny być w chmurze, ostatnio próbujemy przenosić, ale cloud w sieciach bezprzewodowych polega przede wszystkim na tym, że całe zarządzanie przenieśliśmy do takiej zwirtualizowanej przestrzeni, gdzie przestaliśmy się martwić tym, co musimy jeszcze u siebie dokupić i zainstalować. Po prostu przeglądarka i jedziemy.
Czyli nie jest tak jak kiedyś, że musieliśmy kupić kontrolery, najlepiej dwa, redundancja, jeszcze jakiś system zarządzania kontrolerami. Niektórzy producenci lubią sprzedać oprócz kontrolera jeszcze kolejny system nad kontrolerami i dopiero pod to, tak, i dopiero pod to, pod tym gdzieś te access pointy, które rzeczywiście no, fizycznie muszą być w lokalizacji, bo jeszcze tu nie przyjęło się, że one dadzą radę być w chmurze, ale przynajmniej nie ma, rozumiem, tych kontrolerów w wariancie chmurowym.
I jeszcze licencje do kontrolera kolejne, żeby odblokować coś, tak. Znaczy kontrolery zostały, tylko one zostały przeniesione do chmury i tam jest taki twój kawałek tej chmury przydzielony dla ciebie tylko i wyłącznie, to jest twój kontroler, on robi dokładnie to samo, co robił kontroler kiedyś w tej szafie.
Przeniesione do chmury, po prostu wymigrowane.
Nawet więcej, bo jak tu nam w szafie jeden, ktoś wyciągnął wtyczkę, bo przeszkadzała i musiał podpiąć ekspres do kawy, to dzisiaj nawet jak coś się stanie i ten jeden kontroler w tym wirtualnym raku nam wypadnie, to bardzo szybko mamy przywrócony drugi i on już działa.
Mhm. No jasne, czyli redundancja na pewno jest jakąś zaletą.
Mhm.
Zaletą pewnie tego środowiska chmurowego jest też to, że nie bierzemy jakby odpowiedzialności za sam hardware, czyli ten hardware jest po stronie tej firmy, która obsługuje naszego clouda.
Tak.
No co więcej, no wszystkie aktualizacje pewnie, tak? To też jest, nie, to przestaje być nasz problem.
Tak, wszystkie aktualizacje, wszystkie krytyczne elementy, bo nie oszukujmy się, tak jak zawsze powtarzamy, że bezpieczeństwo to jest proces, zawsze może się okazać, że jest jakiś element podatny, na który nie mieliśmy wpływu, nie wiedzieliśmy, jest pod spodem totalnie. No i teraz pytanie, czy Jak nie przeczytałem jakiegoś maila z notyfikacją, to u siebie go podniosę, czy będę miał niezabezpieczone. Tam to się dzieje automatycznie.
No tak, czyli ktoś robi to jakby cały zespół za nas i nie musimy się przejmować wszelkimi drobnymi aktualizacjami, patchami i całą resztą po drodze, tak?
Mhm. Tak.
No to super, ale no pewnie gdzieś tam powstaje problem, skoro wszystko jest w chmurze, to co się stanie wtedy, kiedy ja do tej chmury nie będę miał dostępu? Czyli jeśli mój internet powie papa, czy moje access pointy dalej będą funkcjonować?
Czyli i to jest taki klasyczny przypadek, który nazywamy koparka kontra światłowód. Kto wygra? Wygra koparka zazwyczaj i przez jakiś czas ten światłowód będzie leżał i nie będzie robił swojej roboty, czyli <clears throat> załóżmy montowali nam kanalizację, no i wycięli nas z internetu.
Oczywiście no, zdarzają się przypadki, kiedy są firmy posiadające teoretycznie redundantne łącza, ale nie posiadające osoby, która tą redundancję weryfikuje i kończy się to tym, że redundancja sprowadza się do jednej studzienki kablowej i
Tak, albo przypadek mostu Łazienkowskiego, pod którym były redundantne linki puszczone po prostu po drugiej stronie mostu.
tak.
Więc po pierwsze, jeżeli nas odetnie od internetu po prostu całą firmę, całą naszą instalację, no to logicznym jest, że internetu nie będzie i z Facebooka nie skorzystamy.
Czyli jeżeli ktoś tej sieci WiFi i sieci bezprzewodowej no, wykorzystywał do oglądania internetu, no to oczywiście internetu nie ma, no to już załóżmy, tak?
No to <clears throat> siłą rzeczy no, nie przeskoczymy. To
Natomiast jeżeli robił coś lokalnie i te Wi-Fi było mu potrzebne w magazynie do systemu magazynowego,
czy w biurze siedzę, mam do wydrukowania maila, na którym chcę sobie ręcznie nanieść poprawki albo dorysować 5 prostokątnych linii. Mogę to zrobić, korzystam z drukarki, korzystam lokalnie. Wszystko, co było lokalnie dostępne, działa, tak jakby nic się nie stało. No jedyny minus, jak nie ma dostępu do internetu, to nasze urządzenia, access pointy nie będą w stanie dostać nowych instrukcji, jeżeli byśmy je zmienili.
czyli jeżeli chcielibyśmy nagle je rekonfigurować, no to tego nie zrobimy, no bo siłą rzeczy nie ma komunikacji.
To nie ma komunikacji. Ale to jest dokładnie ten sam przypadek, co jakbyśmy wypieli sobie access pointy jeszcze te poprzedniej generacji, tak zwane niezależne z kontrolera, no wtedy też robimy konfigurację, ale już nie działa.
Mhm.
A APEK działa cały czas.
Ale wszystkie funkcjonalności są dostępne, no bo jeszcze chwilę temu niektóre jakby sposoby, oczywiście może trochę zmierzamy w stronę zbyt dużych szczegółów, niektóre sposoby uwierzytelniania były niedostępne. I tu pewnie też tak jest, jeżeli chodzi o uwierzytelnianie na przykład korzystające z jakichś portali gościnnych.
Tak, jeżeli
Pewnie to może nie działać, tak?
portale gościnne może niekoniecznie, ale jeżeli mamy na przykład jakąś usługę, która bazuje na chmurze, bo tak nam było wygodniej i z tą chmurą nie ma komunikacji, bo w ogóle nie ma komunikacji, no to nowy użytkownik może mieć problem, żeby się dostać. Ale to są przypadki właśnie na szkoleniach oficjalnych często pokazywane, że to jest user, który normalnie logował się w Tokio i przyjechał do Paryża. No jeżeli ktoś kontynentalnie zaczyna dopiero odczuwać ten problem, to może rzeczywiście jest to problem, ale lokalnie nie ma.
No tak, ale zdecydowanie nie mówimy o takich złożonych przypadkach, mówimy o czymś, pamiętając, że znakomita większość sieci magazynowych bazuje na PSK, czyli na pre-shared key, to z tym na pewno nie ma problemu.
Tak.
Co więcej,
Nie, no znasz klucz, wchodzisz do sieci, koniec.
nawet gdyby ku lepszemu poszło i gdyby korzystali z 802.1x, to ten 802.1x też ma szansę działać, tak?
Tak i mało tego, możemy sobie tego 802.1x, nawet nie 802.1x, bo to bardziej PPSK zbudować, jak nie możemy, i też to wepchnąć konfiguracyjnie do access pointów i one będą działać.
Ale trochę jakby zacząłem o tym 802.1x, no bo przyszła mi taka myśl do głowy, że skoro 802.1x to dane logowania, hasła użytkownicy, czy coś jest przesyłane do tej chmury, czy ja się muszę bać, że na przykład moje hasło znajduje się w chmurze.
Nie, jeżeli masz taki klasyczny przypadek wdrożenia .1x, Radiusa i Radius jest lokalnie, to wszystko jest lokalnie. To, co trafia do chmury, to tylko diagnostyczna informacja, czy było poprawne uwierzytelnienie i ewentualnie jaki user się zweryfikował, żebyś ty mógł sobie w swoim panelu zobaczyć, że to był Henryk K.
Mhm. Czyli ewentualnie wyciągnę nazwę użytkownika, natomiast nie wyciągnę hasła, no bo tego hasła tam po prostu nie ma.
Nie. Nie, nie, nie.
Zresztą żadne nowożytne systemy uwierzytelniania tego hasła w taki bezpośredni sposób nie przesyłają, bo jest to absolutnie...
To nigdy tam nie trafia. Nie, to tu znajomość hasła nawet przy poprawnie wdrożonym nie jest znana access pointowi, bo jak mamy certyfikat, mamy szyfrowanie, APEK tylko w prawo, lewo przesuwa, nawet nie wie, co jest w środku.
No tak, czyli jakby można powiedzieć, że po pierwsze nie boimy się tego, że nasze dane wypływają do chmury. Po drugie, nie boimy się przerwy w dostępności tej chmury, bo to wszystko będzie funkcjonowało mimo przerwy płynnie i lokalnie.
Lokalnie. Jak najbardziej.
No, czyli same zalety, same plusy wygląda, no ale gdzieś tam jest jakiś jeden minus. W zasadzie może nie minus. Coś, co jest pewnie jakimś tam ograniczającym czynnikiem, a mianowicie subskrypcję. No bo tutaj okazuje się, że no, przeciętny polski klient na hasło subskrypcję reaguje cokolwiek nerwowo, ale pewnie nie powinien.
No ale dlaczego? No ale przeciętny polski klient zna też pojęcie biletu miesięcznego i nie musi kupować autobusu.
Tak, nie musi się zastanawiać, ile ten silnik pali, ani ile kosztuje wymiana przegubów.
Dokładnie, więc subskrypcja jest prawem do korzystania. Okej, jest to cały czas jeszcze nowość, nie wszyscy są przekonani, ale jest to po prostu inaczej skalkulowane zarządzanie sprzętem w naszym przypadku. I tak jak kiedyś kupowaliśmy kontroler, do kontrolera licencje dostępowe, do tego kupowaliśmy UPS-a, do tego coś, to nam się rozrastało, robiło się coraz większe i nie widzieliśmy tego kosztu, że my tak naprawdę miesiąc w miesiąc płacimy za prąd za to.
Tak, płacimy za prąd, płacimy też za upgrade'y, które niejednokrotnie wymagały upgrade'u hardware'u, no bo producent podnosząc gdzieś wersję softu w pewnym momencie mówił świetnie, ale na tym hardware'ze już to już nie działa, tak?
Tak. Nie, to już nie wspieramy, to już nie ma sensu, nie da rady.
I trzeba było gdzieś pójść wyżej. Tu wszyscy traktowali ten koszt jednorazowy jako coś normalnego, a tak naprawdę on jest tu rozkładany na opłatę miesięczną, abonamentową.
Tak, ona jest zwykle podzielona na rok, że mamy mniej więcej ten rok jako jednostkę podstawową, możemy sobie wziąć na 5, jest z tego bonus, ale co do zasady płacimy za to, że ktoś nam utrzymuje infrastrukturę, ktoś o nią dba, ktoś płaci za ten prąd, utrzymuje cały dostęp i właściwie duży plus jest taki, że na przykład jak mamy jednego access pointa albo 5, bo takie instalacje też się zdarzają, i trzeba to powiedzieć, to przy 5 płacimy tą subskrypcję za 5 access pointów, a w wielu rozwiązaniach takich dedykowanych, klasycznych, gdzie jest kontroler, licencja do kontrolera, tym progiem wejścia było na przykład 16.
Tak, zgadza się. No było to absolutne minimum. No oczywiście nie zapominajmy o tych rozwiązaniach, w których to APEK potrafił być kontrolerem, natomiast ja uczciwie powiem, że ja za nimi nie przepadam, tak? To
Znaczy,
co by politycznie nie powiedzieć, zakończmy ten temat, tak?
tak, to są dyskusje zwolenników silników spalinowych i elektrycznych.
No właśnie, ale czy muszę kupić tą subskrypcję? Bo o ile, co jest ciekawe, w Extreme Networks nie zawsze chyba, tak?
Znaczy nie musisz. Są aktualnie 4 rodzaje licencji, subskrypcji. Właściwie 3, bo czwarta jest darmowa, więc ciężko ją nazwać subskrypcją. Ale tak, nasz próg wejścia to jest coś, co nazywa się licencją Connect i licencja Connect daje Ci taki bazowy sposób zarządzania. On jest limitowany, część funkcjonalności nie jest dostępna, są nawet wyszarzone w menu, takich bardziej zaawansowanych, które na przykład wiążą się z wysłaniem SMS-ów. No, jest skończona ilość rzeczy, które dajemy za darmo.
Mhm.
Następny próg to jest nawigator i to jest do diagnostycznych wszelkiego rodzaju rzeczy, czyli możemy sobie podpiąć switcha i sprawdzać, co tam się na nim dzieje. Potem mamy licencję Pilot, taką powiedziałbym najbardziej popularną i już dającą prawie wszystkie możliwości. I ona nam pozwala zarządzać, zbierać ruch, wysyłać wszystkie rzeczy. I jest jeszcze czwarta, taka najnowsza, świeżo, świeżo opublikowana, częściowo nawet niektórzy jeszcze mają dostęp beta, tak jak ja, darmowy. Ona się nazywa Copilot i tam już wchodzi jakaś Artificial Intelligence, Machine Learning i ona ci mówi, że tu się możesz spodziewać problemów. Ona tam dodatkowo kosztuje, ale
Aha, okej, czyli dodatkowo analizuje dane, które pozyskuje z access pointów, z ruchu.
tak, i to anonimizuje.
I uczy się prawidłowości, więc jak ktoś ma instalację, w której ma 1000 access pointów, no fizycznie nie jest w stanie sam wszystkiego prześledzić.
Rozumiem. No ale co kluczowe, słysząc to, można wyciągnąć wniosek, że można dopasować licencję na każdą potrzebę, a wręcz zacząć od darmowej. Tak? W bardzo takich ograniczonych przypadkach dostaję kontroler z tymi access pointami, który ktoś dla mnie hostuje w chmurze i ja w zasadzie za to nic nie płacę.
Tak. To znaczy zapłaciłeś, kupując access pointa.
Zapłaciłem access pointem, tak? No ale jest to jakby gigantyczna przewaga w stosunku do produktów konkurencyjnych, że mam możliwość w zasadzie użycia tego produktu z fajnym kontrolerem chmurowym, łatwym w zarządzaniu, przyjemnym, miłym.
Tak, ale zobacz jeszcze jedną fajną rzecz, która ucieka przy rozmowie o subskrypcjach. Przy licencji, przy subskrypcji Pilot masz w pakiecie wsparcie tak zwane TAC and OS, czyli pomoc techniczną, upgrade'y, to już jest w pakiecie.
No tak, czyli nie dam sobie z czymś rady, to znajdzie się taki inżynier producenta, który mi z tym pomoże, tak?
Mhm. Czy jest taka szansa? Chyba że zgłosisz problem, który jest nierozwiązywalny, więc
Który przerasta każdego, ale to zdarza się u każdego producenta.
jeżeli powiesz, że chcesz mieć 20 SSID na radiu, to inżynier odpowie ci dokładnie to samo, co każdy. Nie da się.
Co piszę w datasheetie? No, czyli, że akurat ten APEK na przykład 16, tak?
Tak. Tak, maksymalnie. I więcej po prostu nie ma, bo nie będzie. Więc co do subskrypcji, można sobie tak w Xstreamie dopasować model, że on będzie fajnie się pokrywał. Ten ekosystem Xstreamowy też rośnie coraz bardziej w stronę zarządzania większej ilości rzeczy z chmury, bo najpierw to były tylko access pointy.
No właśnie, bo to zainteresowało mnie też to, co powiedziałeś, że nie tylko access pointy, tylko właśnie switche, tak? Czyli już budujemy taki komponent, który potrafi całą naszą siecią zarządzać i traktować ją jako spójny organizm, tak?
A przynajmniej tą częścią akcesową, bo jeszcze na szczęście nikt data center do tego nie wcisnął.
No jeszcze takich zakusów nie ma chyba żaden z producentów. W ogóle te systemy tak naprawdę zarządzania chmurowego, czy też jakieś fabrykowo SD-WANowe są zazwyczaj takie mocno podzielone na silosy, czyli każdy bawi się swoim fragmentem, tak?
Tak, ale wracając do sedna. Zarówno całkiem proste switche, takie typowo dostępowe, do których podpinamy access pointa i robią po prostu za przedłużenie VLANu i zasilacz, po coraz bardziej zaawansowane switche, bo tu Cię zaskoczę, nawet te niższe modele switchy fabrykowych SPB już wspierają zarządzanie z clouda, więc ja zrobiłem takie wielkie stwierdziłem, wow.
A to
Nie wiem jeszcze, jak to wykorzystać, ale to już jest możliwe.
fajna cecha. Ale jeszcze jedną fajną cechą, którą gdzieś słyszałem i która też jest warta wzmiankowania, jest chyba to, że teraz każdy access point może być, to trochę o tej inwestycji, zaczynaniu tej inwestycji od niskiego progu, każdy z tych access pointów może, znaczy w zasadzie większość access pointów Xstreamowych może być traktowana jako access point, który no, jest zarządzany z chmury, ale po drobnej konwersji albo nawet bez tej konwersji będzie zarządzany z normalnego, klasycznego kontrolera, tak?
Tak, i to jest strasznie fajna rzecz, To już mówiłem przy poprzedniej naszej rozmowie, ktoś zrobił nam prezent i wymyślił, że mamy jeden hardware i ten hardware możemy sobie bardzo szybko przerobić na inaczej zarządzane. Czyli mamy trzy systemy operacyjne na jednym urządzeniu. No i chcemy mieć zarządzane z clouda, to sobie ładujemy system cloudowy, HiveOS, czy jak on się będzie nazywał niedługo. <clears throat> Jak chcemy mieć ten sam sprzęt zarządzany przez klasyczny kontroler Winga, no to bootujemy sobie Winga. To jest trzy komendy dosłownie.
Mhm.
A jak chcemy, mało tego, możemy go przebootować z clouda, z interfejsu cloudowego.
No zmusić go, tak, widziałem to w cloudzie. Jest rzeczywiście taka opcja, że ja go mogę rebootnąć, on oczywiście mi z tego clouda się wtedy zgubi, tak, ale już będzie szukał swojego kontrolera klasycznego, tak?
Tak, ale będzie już jako Wing się zgłaszał. I jest jeszcze taka trzecia rodzina, która nazywa się aktualnie się zgubiłem, bo wywodzi się z linii Identify, było parę zmian nazw. Aktualnie to się chyba nazywa Extreme Cloud IQ Controller. W każdym razie taka trzecia noga, która jest bardzo mocno zorientowana na duże sieci kampusowe. Gdybyśmy chcieli uzbroić na przykład uniwersytet z uwierzytelnianiem pełnym politykami, to ona się do tego najbardziej nadaje, bo jest po prostu od dawna integrowana z systemem NAC.
Mhm.
Więc pełny wybór.
Jasne. Czyli możemy to każde w zasadzie nowożytne urządzenia zastartować w trzech systemach.
Tak, i to jest super, super opcja w każdej chwili.
Łatwy, prosty sposób. No i ochrona inwestycji. Wprawdzie znowu musimy tutaj dać pewnie cudzysłowik, bo ona jest ochroną na chwilę obecną, a za 5 lat te urządzenia pewnie gdzieś...
Za 5 lat będziemy mieli WiFi 7 i one już będą rozpatrywane jako te do wymiany, więc myślę, że to tak jak z samochodem.
Tak. Tak, te czasy przyspieszyły i rzeczywiście nie należy myśleć o kupowaniu urządzeń sieciowych na okres kilkunastu lat, bo to po prostu niepoważne, tak można sobie powiedzieć. No.
Nie tyle niepoważne, co za 5 lat okaże się, że ten próg wejścia jest na tyle akceptowalny, że wymienimy je z przyjemnością, nawet bardzo się nie zastanawiając.
No, zwłaszcza, że ten próg wejścia obniża nam właśnie taki system chmurowy, tak to nazwijmy, tak?
Dokładnie.
A to właśnie jeszcze może podpytałbym Ciebie, gdzie uważasz takie urządzenia mają te zarządzane z clouda, w sensie urządzeń bezprzewodowych, gdzie najlepiej takie urządzenia wykorzystać, gdzie najfajniej byłoby je pozycjonować?
Tak naprawdę praktycznie wszędzie mają swoje miejsce, bo ja będę złym przykładem, ale mam takie w domu i jestem przeszczęśliwy, bo mogę stąd sobie coś zmienić. Natomiast przede wszystkim, jak mamy biura, nie ma najmniejszego problemu, one się pięknie skalują, są wygodne w zarządzaniu. Magazyny, szczególnie w takich lokalizacjach, które są gdzieś wyniesione, nie ma tam VPN-a,
Mhm.
To w tym momencie trudny dostęp, a one
Z trudnym dostępem tutaj zarządzanie de facto z każdego miejsca, prawda, z dowolnego urządzenia, które tylko i wyłącznie ma dostęp do internetu. To jest coś, co...
jak najbardziej. Trzecia taka bardzo fajna rzecz, która w ogóle gdzieś ucieka w tym wszystkim, jest bardzo fajnie przemyślany system dostępu gościnnego. I on się pięknie skaluje.
Tak, ja się zetknąłem gdzieś testując w jakichś rozwiązaniach hotelowych i zaskoczyło mnie, że nawet w tej wersji de facto darmowej prawie nic nie brakuje, tak? To już jest...
Tam już jest prawie komplet, więc okej, można sobie SMS-ów tylko pozazdrościć w płatnej wersji.
No tak, no ale to powiedzmy sobie, że te SMS-y no coś muszą też kosztować, tak?
Tak, no ale to poza SMS-ami cała reszta jest wdrożona, możesz sobie z tego korzystać i hotele to jest trzeci taki element. Właśnie to jest fajne w X-Teamowym Cloudzie, że on jest taki bardzo kuloodporny, czyli z chmurą gada tylko na zasadzie moje dane diagnostyczne, co ja w tej chwili robię, ewentualnie co chcesz, żebym robił to w drugą stronę, a cała reszta działa sobie absolutnie lokalnie na tyle, na ile się da. Więc w takim hotelu ten gość się raz zaloguje, gdzieś się zautentykuje, czy chociaż klepnie, że akceptuje regulamin i wszystkie dookoła już wiedzą, że ten Janek Kowalski ma prawo sobie tutaj chodzić, bo jest autoryzowane i już nic więcej nie chcemy.
Mhm.
Więc to jest bardzo fajne. A propos właśnie takiego też bezpieczeństwa i clouda, bo mamy takie różne regulacje, to jest na przykład RODO, czy
ISO 27000.
tak, ISO 27001 i tak naprawdę to my jako my, którzy mamy tę infrastrukturę, jesteśmy odpowiedzialni za bezpieczeństwo danych, bezpieczeństwo danych osobowych, danych różnych i tego obowiązku nikt z nas nie zdjął.
Mhm.
Więc jeżeli mamy u siebie wdrożony w szafie taki kontroler klasyczny, no to my od początku do końca, od bezpieczeństwa fizycznego po hasła za to odpowiadamy. W przypadku, jeżeli korzystamy z kogoś, kto ma certyfikat bezpieczeństwa, na przykład właśnie ten ISO 27001, no to domyślnie tak, cedujemy na niego.
Tak, podpisując umowę de facto cedujemy troszkę odpowiedzialność na niego, tak? Czyli przestajemy się przejmować od tych trywialnych rzeczy związanych z upgrade'em, z poprawkami, z jakimiś podatnościami, które ten system, z magazynowaniem danych, chociaż tych danych wrażliwych, tak jak mówiliśmy, niekoniecznie, one się tam niekoniecznie znajdą.
Mhm. Niekoniecznie są transmitowane, ale mimo wszystko różne inne dane mogą gdzieś tutaj przeszkadzać. Poza tym można zrobić zawsze pakiet capture z urządzenia zdalnego i to też jest jakiś element ryzyka. Natomiast jeżeli mamy instytucję, która ma wdrożone ISO 27001, jest regularnie audytowana,
Tak, to takie rozwiązanie po prostu jest gotowe, nie?
tak.
Nie musimy go niejako przeglądać, certyfikować w sposób charakterystyczny dla urządzeń on-premowych, takich w danej lokalizacji, tylko jesteśmy już gotowi od razu od ręki, stosując system cloudowy.
Tak, i jak cokolwiek się stanie, ktoś do nas przyjdzie, to my wyciągamy taki papier i mówimy, proszę Państwa,
Wyciągamy umowę, naszą subskrypcję, proszę się udać do naszego dostawcy.
to my tu też jesteśmy poszkodowani.
Tak? Dokładnie. Co jeszcze warto podkreślić, chyba łatwość zarządzania, tak? To o tym trochę powiedzieliśmy, ale to też jest bardzo istotne.
Ale to tylko wierzchołek góry lodowej, bo no, żeby zrobić prostą sieć, takie proste PSK na Extreme'owym cloudzie, na Extreme Cloud IQ, tak, to jest...
To gdzieś chyba u nas nawet jest artykuł, który tam popełniłem 3 minuty, bo tyle mnie kosztowało.
I dłużej pewnie robiłeś zdjęcia, niż to konfigurowałeś.
Zgadza się, jest to trywialne, tak?
Jest to trywialne.
Czy piękno tego systemu dla mnie też polegało na tym, że dużo opcji takich podstawowych jest dostępnych, widocznych od razu. Jeżeli chcemy coś głębiej, to sobie możemy odsłonić pewną kurtynę i zobaczyć głębiej.
Tak.
Czyli fajnie system przygotowany do tych podstawowych potrzeb, ale też nieograniczony.
Ale i do zaawansowanych też jest fajne, bo to...
No, mówię, że nieograniczony, czyli możliwy do rozbudowy, ale nie przyciemniający tego pierwszego, najprostszych i najbardziej częstych potrzeb. Tak?
Oczywiście, ale to dobra, PSK, wdrożenie to jest po prostu zdefiniuj hasło, zdefiniuj rodzaj sieci, zdefiniuj hasło i gdzie, do jakiego VLAN-u ma trafiać.
No tam ja chyba doszedłem do 802.1x, który też mi poszedł tak prosto.
Tak, i 802.1x, jak masz Radiusa już gotowego.
PPSK też banalne, czyli Private Pre-Shared Key, czyli w zasadzie coś, co dla sieci magazynowych powinno być za chwilę gdzieś tam jakąś...
Tak, czyli trzy bazowe sieci jesteśmy w stanie, nawet średnio znając rozwiązanie, wdrożyć w 15 minut.
Zgadza się. No i różne ciekawe integracje z tego, co widziałem, bo tam i NAC-a można podłączyć cloudowego. Nie wiem, czy on do końca... Nie bawiłem się nim.
To ja się nim bawiłem i ja go bardzo lubię, bo jest to taka fajna sztuczka, kurde, to mi się strasznie spodobało, bo nie wpadłem, że tak można, bo ten cloudowy NAC, jest wersja cloudowa, ale jest też wersja on-premisowa, którą możesz postawić u siebie. Dedykowana do tego rozwiązania Extreme NAC A3. Ktoś to fajnie wymyślił i wpadł na genialny pomysł, że w sumie jak już mamy po jednej stronie coś, co wie jak gadać, po drugiej stronie coś, co wie jak gadać, to zróbmy sobie tunel i z interfejsu cloudowego, jak mamy poprawnie skonfigurowane, wchodzimy sobie w zakładkę odpowiednią do NAC-a i nam się wyświetla ten interfejs NAC-a, który stoi u nas w serwerowni.
A, czyli zarządzamy tym wyniesioną de facto w naszej serwerowni instancją naszego produktu, czyli nasze, znowu, no bo w NAC-u no, dane uwierzytelniania jednak jakieś tam, powiedzmy, no ale tak można
Tak. No tak, ale mimo wszystko jest to bezpieczne za hasłem, za tunelem i dostępne zewsząd, więc wow, po prostu nie wpadłem na to, że można też w ten sposób.
i dostępne zewsząd. Czyli fajne, rozbudowywalne, łatwe w zarządzaniu, no, praktycznie chyba przyszłość systemów jednak bezprzewodowych.
Moim zdaniem tak, na pewno jeszcze długi czas będą wersje on-premisowe istniały, dlatego że są takie miejsca, gdzie no, z powodów bezpieczeństwa bardzo niechętnie wyniosą się w pełni do chmury, będą chciały mieć to samo, ale u siebie. I takie rozwiązanie w Xtreamie też jest. Mało tego, w małej i w dużej skali, bo w małej skali możemy sobie wziąć taką maszynę wirtualną, cloudową i postawić u siebie i tam do tych 5000 access pointów, ale jak załóżmy czysto hipotetycznie, że mamy klienta, który jest dużym ogólnoświatowym bankiem, to jest też taka bardzo dedykowana, którą we własnym data center możemy odpalić dokładnie tak samo jak wszystkie te skalowalne w dużym cloudzie.
Czyli jakby oddające dokładnie ten look and feel,
Tak, tylko że w twojej zamkniętej infrastrukturze.
tylko że postawione u mnie, tak, specjalnie dla mnie dedykowane, tak? I nie jest to system Wing.
Nie, nie, to jest cloud.
Czyli jest to cloud, tak, Cloud IQ, tak.
Cloud tylko w private cloudzie, do którego jest limitowany dostęp, na którym masz pełną kontrolę.
No ale private cloudzie nierozumianym jako jednak hardware gdzieś w Azure, czy tylko lokalnie w serwerowni klienta.
Nie. Tak.
Super. No cóż, no chyba nie mam więcej pytań. Mnie przekonałeś, jeśli chodzi o technologie cloudowe. Chcemy, lubimy i z chęcią je wdrażamy, bo rzeczywiście jest to o wiele łatwiejsze nawet dla nas.
Jest to o wiele łatwiejsze, są sztuczki konfiguracyjne, są cloud config grupy, klasyfikacje. Z punktu widzenia administratora, jeżeli ktoś wdrożył w swoim życiu sieć z kontrolerem i access pointami, to do tego clouda przekona się bardzo szybko konfiguracyjnie.
Z pewnością mu się uda wdrożenie clouda.
Jeżeli tylko potrafi czytać i chce czytać, co jest na ekranie, to to zrobi.
Dokładnie.
Więc ja od dawna polecam.
Zapraszamy i rekomendujemy ten system jako...
Tak, i chętnie jakieś praktyczne pokazy też, jakiś proof of concept zrobimy, jeżeli będzie taka potrzeba.
Dziękujemy bardzo.
Dzięki.